Moje ostatnie filmy mają zdecydowanie więcej wyświetleń niż subskrypcji, zatem chcąc zachęcić Was do subskrybowania mojego kanału, ogłaszam, że w przeciągu tygodnia od przekroczenia 20 tysięcy subskrypcji udostępnię drugą część tego filmu. W filmie przedstawionych zostało 5 pojedynków, które najprawdopodobniej zostały ustawione. Numer 5. Oleg Taktarov kontra Anthony Macias. 14 lipca 1995 roku na UFC 6 odbył się ośmioosobowy turniej, w którym wystąpił m.in. Oleg Taktarov. Zawodnik zwyciężył ćwierćfinał i w półfinale miał zawalczyć z Patrykiem Smithem, który z powodu kontuzji nie mógł przystąpić do pojedynku. Zastąpił go Anthony Macias, który wygrał wcześniej na tej samej gali walkę poza turniejem. Starcie z Olegiem trwało zaledwie 9 sekund. Taktarov poddał Messiasa gilotyną w 9 sekundzie. Jest to do dnia dzisiejszego najszybsze poddanie w historii UFC. Według wielu osób starcie zostało ustawione. Obaj panowie byli dobrymi kolegami i sparring partnerami, a także mieli tego samego menedżera, Buddy Albina, który zadecydował stanąć w narożniku Taktarowa. Łącząc to z faktem, że Macias był zawodnikiem Muay Thai, a w walce z Taktarowem, który jest grapplerem, od razu poszedł po sprowadzenie i łatwo oddał szyję do gilotyny, daje to sporo do myślenia. Co najistotniejsze, sędziujący tę walkę John McCarthy również twierdzi, że pojedynek został ustawiony. Wierzę, że podczas półfinałowego pojedynku między Olegiem Taktarowem i Antonym Maciasem widziałem pierwszą ustawioną walkę w UFC. Obaj mieli tego samego menedżera, Buddy Albina. Według mnie zadecydowali na backstage'u, że Macias podłoży się, aby Oleg miał przewagę i wyszedł świeży do walki finałowej z Tankiem Abbottem. Pojedynek poszedł zbyt gładko w moim mniemaniu. Co ciekawe, lata później w wywiadzie dla Boxing Insider Macias zdradził, że faktycznie menadżer kazał mu przegrać z Taktarowem, bo w Rosjanina zainwestowano duże pieniądze. Zagroził ponadto zawodnikowi, że jeśli się nie podłoży, to już nigdy więcej nigdzie nie zawalczy. Numer 4. Seth Petruzelli kontra Kimbo Slice. Znany z walk ulicznych udostępnianych w internecie, świętej pamięci Kimbo Slice rozpoczął karierę MMA w 2007 roku w organizacji Elite XC. Jego pojedynki generowały ogromne oglądalności, dlatego był niezwykle cenny i promotorom zależało na tym, aby wygrywał. Po trzech zwycięstwach, m.in. z Jamesem Thompsonem, miał zmierzyć się 4 października 2008 roku na gali Elite XC Heat z Kenem Shamrockiem, który podczas rozgrzewki na godziny przed walką zderzył się ze sparring partnerem głową, w wyniku czego doznał rozcięcia i nie został dopuszczony do starcia. Zastąpił go Seth Petruzelli, który miał zakontraktowany pojedynek z innym zawodnikiem na tej samej gali.
Kimbo był ogromnym faworytem, jednak niespodziewanie już w 14 sekundzie został ciężko znokautowany. 2 dni po zakończonym pojedynku Petruzelli udzielił wywiadu, w którym zdradził, że był nakłaniany przez organizatorów, aby nie sprowadzał walki do parteru, w którym ich gwiazda, Kimbo Slice, radzi sobie znacznie gorzej. Promotorzy jakby doradzali oraz zapłacili mi pieniądze, żebym walczył w stójce i wymieniał z nim ciosy. Nie chcieli, abym go sprowadzał, tak to nazwijmy. Organizator kategorycznie temu zaprzeczył. Oczywiście nie zapłaciliśmy Petrucelliemu, żeby walczył w stójce. Kimbo miesiącami trenował do walki z parterowcem. Nie obchodzi nas, czy zawodnicy toczą pojedynki w stójce, czy sprowadzają do parteru. To nie ma znaczenia. To, czego oczekujemy, to ekscytujące walki. Warto dodać, że Elite XC tydzień później zorganizowało kolejną galę, która okazała się ostatnią w historii ich działalności. Co ciekawe, walczył na niej Mamed Chalidow. Numer 3. Aleksander Emelianenko kontra Eddie Bengtsson. Brat słynnego Fiodora, będący na fali 6 zwycięstw z rzędu, zmierzył się w 2010 roku na rosyjskiej gali Pro FC z dwukrotnym olimpijczykiem w zapasach Eddiem Bengtssonem, który legitymował się w MMA rekordem 3-1. Aleksander po wybronieniu obalenia Szweda wyprowadził w 40 sekundzie od niechcenia lewy prosty, który z pewnością nie był zadany z pełną mocą i miał za zadanie raczej dystansować niż znokautować. Widać było, że Bengtsson chwilę po tym uderzeniu był świadomy, jednak upadł na matę i udawał nieprzytomnego przez około minutę. Co ciekawe, na powtórkach widać, że rękawica Rosjanina jedynie dotknęła czubka nosa Ediego i cios wręcz nie miał prawa go znokautować, jednak ostatecznie zakończył walkę i sprawił, że wiele osób uważa ten pojedynek jako ustawiony. Numer 2. Kazushi Sakuraba kontra Guy Mezger. Mówiąc o ustawionych walkach, często przychodzi na myśl sytuacja, w której jeden zawodnik w teorii klarownie wygrywa starcie, a ostatecznie wynik zostaje ogłoszony zupełnie inny. Takie zdarzenie miało miejsce podczas jednej z gal Pride, która odbyła się 30 stycznia 2000 roku. Japoński gwiazdor Kazushi Sakuraba zmierzył się z Guyem Mezgerem, który podjął rękawice z dwutygodniowym wyprzedzeniem i ze złamaną stopą. W walce zakontraktowanej na jedną 15-minutową rundę Amerykanin bronił obaleń Japończyka, punktował go ciosami i ewidentnie był lepszy w tym starciu. Nie przekonało to sędziów, którzy ogłosili remis oraz rundę dogrywkową. Będący w narożniku Ken Shamrock, zdenerwowany takim werdyktem, wszedł z furią do ringu, zaczął rozmawiać, a raczej krzyczeć do sędziego głównego i kazał swojemu zawodnikowi opuścić ring i wrócić do szatni, twierdząc, że ten zwyciężył. Mezger to uczynił i w zaistniałej sytuacji ogłoszono zwycięstwo Sakuraby. Numer 1. Nobuhiko Takada kontra Mark Coleman. Pierwszy mistrz UFC wagi ciężkiej Mark Coleman po trzech porażkach w amerykańskiej organizacji związał się w 1999 z Pride i na gali z numerem 5 został zestawiony w main evencie z niesamowicie popularnym w Japonii, lecz nie radzącym sobie zbyt dobrze w MMA Nobuhiko Takadą.
Coleman był ogromnym faworytem, nie tylko ze względu na przewagę kilogramów, ale także ze względu na znacznie lepsze umiejętności. Pojedynek przebiegł wręcz w absurdalnie dziwny sposób. Coleman, będąc w parterze z góry, ewidentnie nie chciał przechodzić gardy przeciwnika, mimo że miał wiele okazji na to. Dodatkowo jego ciosy padały na udo rywala, nie na jego twarz i zdecydowanie Amerykanin nie chciał zrobić Japończykowi krzywdy. Nawet komentatorzy byli nieco zakłopotani. Samo skończenie walki również wyglądało niecodziennie. Coleman wpadł w dźwignię na staw skokowy, którą odklepał i na siłę pokazywał ból, jakby wszystko było wyreżyserowane. Lata później, w 2010 roku, Coleman został spytany o pojedynek z Takadą, do którego odniósł się następująco. Było jak było, potrzebowałem wsparcia dla mojej rodziny, obiecali mi kolejną walkę po tym i potrzebowałem zabezpieczenia. Było jak było, zostawiam to w taki sposób. Ze względu na prawa autorskie, wideo do poszczególnych walk zostały podlinkowane w opisie, a nie umieszczone w filmie. Przypominam, że po uzyskaniu 20 tysięcy subskrypcji na kanale wrzucam drugą część tego filmu.
Jeżeli filmik Ci się spodobał, daj łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi produkcjami.